Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na szóstej Międzynarodowej Konferencji o Polach Elektromagnetycznych, która w tym roku odbywa się pod hasłem Fale są niewidzialne, co robimy, aby były transparentne, normy i regulacje. Ja nazywam się Witold Tomaszewski i będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa pierwszy dzień tego wydarzenia. Pierwszego dnia zajmiemy się głównie otoczeniem regulacyjnym, w jaki sposób są normy wyznaczane i w jaki sposób są dotrzymywane. Ale jako skromny moderator nie będę już zabierał głosu. Zapraszam pierwszego naszego gościa, którym jest doktor habilitowany inżynier Sławomir Hausman, szef Rady Programowej tego wydarzenia. Panie profesorze.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Może jeszcze się <clears throat> przedstawię. Jestem profesorem Politechniki Łódzkiej i przy okazji kierownikiem Zakładu Telekomunikacji na tejże uczelni. Jestem bardzo blisko zawodowo związany od wielu lat z tematyką konferencji. Czuję się zaszczycony tym, że organizatorzy powierzyli mi funkcję przewodniczącego tego wydarzenia.
Nie mam nic na... Nie.
Proszę Państwa, bardzo miło mi, mi Państwa powitać na konferencji. Przypomnę Państwu długą nazwę tej konferencji. Fale radiowe są niewidoczne. Co robimy, by były transparentne normy i regulacje. Konferencja jest tradycyjnie organizowana przez Instytut Łączności i Państwowy Instytut Badawczy przy współpracy z Kancelarią Prezesa Rady Ministrów i Międzynarodowym Związkiem Telekomunikacyjnym I T U. Konferencja odbywa się pierwszego i drugiego grudnia bieżącego roku, czyli dzisiaj i jutro. I w tegorocznej edycji patronat honorowy objął Urząd Komunikacji Elektronicznej oraz Komitet Narodowy Międzynarodowej Unii Nauk Radiowych U R S I. Patronat medialny objęły zaś redakcje chip kropka p l, Cyberdefense dwadzieścia cztery kropka p l oraz Polskie Radio dwadzieścia cztery kropka p l. Proszę pozwolić, że na początku przywitam dwóch szczególnych przedstawicieli organizatorów, pana ministra Janusza Cieszyńskiego, sekretarza stanu i pełnomocnika rządu do spraw cyberbezpieczeństwa. Mam nadzieję, że pan minister mnie słyszy. Dzień dobry. I pana Mario Maniewicza, dyrektora Biura Radiokomunikacji Międzynarodowego Związku Telekomunikacyjnego I T U.
Witam także wszystkich znakomitych prelegentów z Polski, Wielkiej Brytanii, Serbii, Norwegii, Francji, Australii oraz przedstawicieli Międzynarodowej Organizacji Zdrowia i Międzynarodowego Związku Telekomunikacyjnego I T U. Jak widać, mamy uczestników z kilku kontynentów i stref czasowych, a więc dzień dobry albo być może dobry wieczór, w zależności od tego, skąd Państwo się z nami połączyli. Proszę pozwolić, że od razu w ramach powitań przedstawię i przywitam czterech pierwszych znakomitych prelegentów, którzy za chwilę przedstawią swoje referaty. Będą to pan Jafar Keshvari, przewodniczący Międzynarodowego Komitetu Bezpieczeństwa Elektromagnetycznego I E E E. Będą to także pan Chu Chang-kwon, przewodniczący Międzynarodowego Komitetu Technicznego I E E E do spraw bezpieczeństwa elektromagnetycznego. Dzień dobry. Witam pana profesora Marka Zmyślonego z Instytutu Medycyny Pracy imienia Nofera oraz panią doktor Emily von Deventer, kierownika zespołu do spraw promieniowania i zdrowia w Departamencie Środowiska, Zmian Klimatu i Zdrowia Światowej Organizacji Zdrowia. Szanowni Państwo, sieci komórkowe i internet, a przy okazji sztuczna inteligencja, przemysł cztery zero rozwijają się obecnie w sposób synergiczny i bezprecedensowy, dając nam szansę na nowe impulsy w rozwoju cywilizacyjnym, większość dostęp-, większą dostępność usług medycznych i edukacyjnych, wyższy poziom życia, a jak teraz też no, jesteśmy od dwóch lat, właściwie półtora roku świadkami tego, jak bardzo rozwój tych technologii zwiększa naszą odporność, odporność na, naszych społeczeństw na sytuacje pandemiczne. Paradoksalnie temu postępowi towarzyszą lęki, obawy dotyczące oddziaływania fal radiowych na zdrowie ludzi i na środowisko. Te obawy wynikają częściowo z braku wiedzy na temat natury fal elektromagnetycznych, ale niestety także z wpływu celowo upowszechnianych fake newsów. Tym bardziej społeczeństwa powinny być informowane i poznawać aktualną i rzetelną naukową wiedzę na temat oddziaływania pola elektromagnetycznego na środowisko oraz życie i zdrowie człowieka. I temu właśnie służy nasza konferencja. Konferencja jest kierowana do środowisk naukowych, administracji publicznej, biznesu i mediów, ale także do wszystkich osób, które są zainteresowane tematyką pól elektromagnetycznych oraz sieci pięć G, czyli najnowszej generacji sieci komórkowych, a także przyszłościowych sieci sześć G, które już są w opracowaniu i pojawią się zapewne za, za kilka lat.
Dzięki bardzo dobremu przyjęciu konferencji w ubiegłym roku, która była organizowana w trybie online, również i tym razem konferencja jest przeniesiona do internetu, dzięki czemu ma ona charakter ogólnoświatowy. W tym roku podczas szóstej Międzynarodowej Konferencji Pól Elektromagnetycznych skupimy się na, na tym, co zrobić, aby to, co jest niewidoczne, czyli fale radiowe, stały się zrozumiałe. W popularno-naukowy sposób prelegenci opowiedzą o tych polach, o sposobach ustalania norm i sposobach przestrzegania tych norm. Skupimy się także na doniesieniach dotyczących oddziaływania pól na środowisko oraz zdrowie człowieka i przyjrzymy się mechanizmom działania tych wymienionych wcześniej, wspomnianych przeze mnie fake newsów oraz sposobach walki z dezinformacją, która, która narosła wokół chociażby sieci pięć G. Prelegentami będą naukowcy, dziennikarze, specjaliści z zakresu pól elektromagnetycznych pochodzący z Polski, Wielkiej Brytanii, Serbii, Norwegii, Francji, Australii oraz przedstawiciele Światowej Organizacji Zdrowia i Międzynarodowego Związku Telekomunikacyjnego I T U. Ich prezentacje będą dotyczyć między innymi ogólnie badań nad polami elektromagnetycznymi, jakie są prowadzone w ich krajach. Opowiedzą o kampaniach pomiarowych między innymi, które są prowadzone tam, gdzie pracują, o normach, jakie obowiązują i być może nieco się różnią od tych, które na przykład obowiązują w Polsce, a także o tym będą się dzielić z nami informacjami o tym, w jaki sposób walczą z dezinformacją. Po każdym z bloków tematycznych odbędzie się debata, w ramach której połączymy się na żywo z każdym z prelegentów, a pierwszych dwieście osób zarejestrowanych na wydarzenie będzie mogło zadawać pytania. W naszej wirtualnej sali konferencyjnej zgromadzonych jest już bardzo wiele osób, uczestników konferencji i zaproszonych gości. Witam każdego z Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy być razem online. Mam nadzieję też, że Polska okaże się krajem gościnnym nie tylko wtedy, kiedy Państwo są tutaj na miejscu, ale Polska okaże się krajem gościnnym także w wydaniu online. Z należnym szacunkiem chcę powitać wszystkie osoby, których nie jestem w stanie tutaj wymienić, którym konferencja zawdzięcza swoje powstanie, trwanie i wysoki poziom merytoryczny. I już teraz kieruję gratulacje i podziękowania do Komitetu Organizacyjnego konferencji, który dołożył wszelkich starań, aby mimo trwających warunków epidemicznych konferencja była tak jak dotychczas bogata w ciekawe referaty i dyskusje, a strona techniczna by była jak najwyższym poziomie. Zapraszając wspaniałych naszych gości, pozyskując ich dla naszej konferencji, Wykonali Państwo znakomitą robotę. Bardzo za to dziękuję. Uczestnikom konferencji Fale radiowe są niewidoczne, co robimy, by były transparentne, normy i regulacje. Życzę owocnych obrad i inspirujących dyskusji. Bardzo dziękuję.